Często słyszy się odmieniane przez różne przypadki słowo brzmiące kultura, lecz praktycznie nigdy nie wyjaśnia się, czym jest to, co nazywamy kulturą i skąd się ona bierze. A gdy już ktoś próbuje wyjaśniać to, czym jest kultura, to tak naprawdę nie podaje on definicji kultury, lecz podaje jej przykłady. Innymi słowy, jak trafnie zauważył pan Krzysztof Karoń w swojej książce pod tytułem Historia antykultury, to tak jakby na pytanie o to, czym jest samochód, odpowiadać ciągle, że samochód to jest karoseria, koła, silnik, układ hamulcowy i kierowniczy i tak dalej. Zatem czym jest kultura i co jest jej źródłem? Odpowiedź jest prosta, zgodnie z zasadą najciemniej jest pod latarnią. Otóż odpowiedź kryje się w samej nazwie tego czegoś, tego zjawiska, mianowicie kult ura. Kult ura. Kultura. Zatem kultura występująca w danej zbiorowości to nic innego jak owoc panującego w danej wspólnocie kultu, czyli owoc zespołu wierzeń cechującego daną wspólnotę. Innymi słowy, jaka wiara, taka kultura i takie owoce. A raczej jaki duch, któremu służą ludzie, taka kultura i takie owoce. Co ciekawe, samo słowo kultura pochodzi od łacińskiego słowa colere, a co znaczy oddawać cześć czemuś, czcić coś. Zatem także i to potwierdza, że kogo czcisz, taką kulturę wydajesz i rodzisz. A uogólniając, kultura społeczna zależy od obiektu kultu społecznego, czyli od religii.